Poznaj ubezpieczenie P Z U Cyber. Prowadząc firmę, myślisz o jej codziennym, bezpiecznym funkcjonowaniu? Biuro zabezpieczasz przed skutkami kradzieży czy pożaru? Firmowy samochód przed skutkami wypadku czy awarii? Jak zabezpieczasz firmę przed niebezpieczeństwami cyfrowego świata? Obecnie mnóstwo zagrożeń dla przedsiębiorców płynie właśnie z sieci. Hakerzy szukają nowych sposobów, aby zablokować działanie firmy czy wykraść poufne dane i uzyskać korzyści finansowe. Cyberataki stały się codziennością. Najczęściej są zautomatyzowane i mogą dotknąć każdą firmę, niezależnie od wielkości i branży, w której działa. Standardowe zasady cyberbezpieczeństwa mogą nie wystarczyć. Dlatego tak samo jak zabezpieczasz biuro czy samochód, zabezpiecz się przed skutkami cyberataków z ubezpieczeniem P Z U Cyber. Polisa P Z U Cyber oferuje usługę reagowania na incydent cybernetyczny dwadzieścia cztery godziny na dobę, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Co zrobić, jeśli zdarzy się incydent? Skontaktuj się z Centrum Pomocy, podaj niezbędne dane i aktywuj usługę reagowania na incydent. Zarządzimy incydentem, przygotujemy plan działania, a nasi eksperci udzielą pomocy. Jeśli Twoja sieć komputerowa została poddana atakowi, eksperci I T zapewnią pomoc techniczną i podejmą próbę przywrócenia dostępności do sieci. Jeśli podczas ataku zostały utracone lub skradzione informacje poufne, możesz liczyć na pomoc prawną. Jeśli atak narazi firmę na niechcianą uwagę mediów, profesjonaliści P R pomogą w zarządzaniu treściami publikowanymi w mediach społecznościowych. Polisa P Z U Cyber sprawia, że firma jest lepiej przygotowana na cyberataki, a wsparcie ekspertów pomaga szybciej powrócić do normalnej działalności. P Z U Cyber. Pomoc w razie zdarzeń cybernetycznych.